Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force Arena. W dzisiejszym odcinku z Areny spróbujemy sobie zrobić dużego Super Skrulla, małym Super Skrullem. No i tutaj jeszcze chciałem wrócić do poprzedniego odcinku, jaki nagrywałem, a więc chciałem podziękować jednemu z użytkowników, który mnie tutaj wyprowadził z błędu. Black Cat jest oczywiście villainem. Także tu jest w tym składzie full potencjał z Super Skrulla, bo mamy dwa villainy, dwa hero i no na dłuższą metę chyba póki co jest to optymalny jednak skład i nie wiem, czy się będzie dało tutaj coś zmienić. No i użyjemy sobie Big Time'a do tego. Taki skład zrobimy. Aczkolwiek nie wiem, czy z Ms Marvel by to też nie zadziałało jakoś fajnie. A, zróbmy sobie z Ms Marvel. I tak analizując tą <clears throat> Black Cat w obronie, jeśli pasywka jej wejdzie, no to będzie trochę bezużyteczna, bo te wszystkie death proofy jej pospadają. Z drugiej strony, nie mając Black Cat w obronie, przeciwnik będzie mógł używać Dormammu ze Skrullem i Apocalypse, więc też nie za fajnie. Poza tym Black Cat kontruje speed-upy na 20-10-9 i Weaver, których też no, będziemy się starali unikać, bo mogą też tutaj coś nabroić. Więc no tak czy siak Black Cat w obronie raczej chyba będzie musiała być przez dłuższy czas. Jakby tu teraz zagrać? Próbujemy tutaj troszkę ponabijać gościa. I jest Ultimate Skrulla. O, i Ms Marvel. O, ale mi w Skrulla załadował. <laughs> Ale nie siadło mu coś. No i teraz albo wykończamy Skrulla, albo jedziemy po Black Cat. Zablokujmy Black Cat i może przy okazji Skrulla ściągniemy. Udało się. Teraz Apocalypse czy wejdzie? O, Skrull też padł. <laughs> I teraz możemy się tych death proofów pozbyć z Black Cat. Więc tak zrobimy. Apocalypse będzie tutaj teraz bruździł nieco. Dobra, zagramy najpierw tak. Następnie tak. I trzeba jakoś wykończyć tą Ms Marvel po drodze. Z tą Ms Marvel nie był głupi pomysł, że za Robiego dać. O, i teraz możemy jeszcze palnąć tak. Pozbędziemy się jej i widzimy, no, Apocalypse przeciwnika będzie teraz cierpiał. <laughs> Też będę tak walczył, żeby nie wygrać, bo nie chcę zająć tego pierwszego miejsca na arenie, bo to się wiąże z tym, że mnie ściągną na sam koniec przed nagrodami. Ale widzimy, tu jest już walka wygrana, jeszcze stan mu wszedł. No i to już jest finito, więc tutaj już jest po gościu. I tak się pokonuje dużego Super Skrulla, więc nie będziemy z tego, nie będę tego wygrywał, bo jak widzimy już jest tyle bleedów, slow, także już jest po walce. Natomiast, no, ja, tak jak wspominałem, nie chcę zająć pierwszego miejsca przed nagrodami za wcześnie, bo wiadomo, później mnie zdejmą, <laughs> bo nie istnieje idealna defensywa w tym momencie. Także wychodzimy. No i to by było w zasadzie na tyle w tym odcinku. Jeszcze mogę dodać, że no, testowałem wiele składów. Zamiennie testowałem i Mr. Negativa, i Nicka Fury'ego, który jednak Nick Fury był zbyt papierowy w tym składzie kontra właśnie przeciwnicy i dużo bleedów łapał. Skrull go wykańczał, no i no nie było szans. Też Apocalypse Ultimate'em go ściągał gdzieś po drodze razem z tymi minionami, więc no, nie była dobra opcja. I cóż, to tyle by było w tym odcinku. Znowu jesteśmy w takim, no można powiedzieć, zabetonowanym motywie w arenie, gdzie Postacie są już z góry takie ustalone, ale nie istnieją żadne fajne mety w defie, nie istnieje <laughs> jakiś tutaj coś, cokolwiek zmieni, więc mamy znowu taki bardzo zawężony obszar, żeby coś działać. No ale widzimy, no da się rank pierwszy robić na małym Skrullu, więc to jest jakiś tam plus, więc polecam ogólnie, żeby dążyć do zdobycia tego Skrulla, jeśli chcecie być wysoko na arenie. I to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, miłego, hej hej!
My salvation rebel for my salvation. My salvation for my salvation.